Jak będziesz miał blindness i będziesz pod wodą i jak otworzysz ekwipunek, to wszystkie itemy będą czarne. Testowana wersja 1.16.
Jak płyniesz i trzymasz w lewej ręce mapę, to ona lewituje nad ręką. Płaczący obsydian zje ciasto, jak położysz go obok.
Witam was wszystkich razem dzisiaj w końcu z Jaworem. Udało się w końcu na Pogromcy Mitów.
Dobry, po 2 miesiącach jestem, nareszcie.
Tak, więc w końcu witamy was oczywiście. No i jesteśmy dzisiaj po raz pierwszy na 1.16. Pogromcy Mitów na 1.16 i koniecznie zostawcie w takim razie łapkę w górę. Powiedzmy, że jeśli będzie tutaj... A, lećmy 40 tysięcy łapek, to uda mi się jeszcze Nexę ogarnąć następnym razem, więc tak zróbmy.
O, ja bym obejrzał z Nexe. Musicie wbić 40k koniecznie.
Musimy na tym odcinku robić rekord łapek w ogóle. Zobaczymy, czy dla Jawora wbijecie tutaj właśnie, co nie? Jawor, zachęć ich tutaj, żeby ten...
Tak, jak wbijecie łapkę, to w następnym odcinku Pogromców Mitów walnę wiadro z maksymalnej wysokości.
O...
O.
Dokładnie, więc uwaga, w takim razie ile wbiliście łapek? 34 436?
Wow!
O, i co się stało?
Czemu?
Wytyfy! Tylko w takim razie będą 13 mitów, bo 3 dodatkowe i pamiętajcie, że każdy 10 tysięcy łapek to jeden dodatkowy mit. No i co? Lecimy w takim razie z Jaworem do pierwszego mitu. Gdy strzelisz strzałą lub trójząbem w blok celu, to on zasili sygnał. Im bliżej środka, tym większy sygnał. O, w ogóle, ty czas poznać nowe bloki w ogóle, Jawor, patrz to.
A są... Pokaż, pokaż, bo ja nie mogę, ja nie mam dostępu.
Patrz, blok targetu w ogóle.
Co to jest?
Ja ci oczywiście daję już tutaj opa, ale czekaj, czekaj, ty już sobie możesz tam włączyć game moda.
A... Aha.
Ale dobra, w takim razie trzeba to przetestować, czyli podobno im bliżej środka trafisz w ten blok celu, tym większy sygnał redstone będzie, więc trzeba zrobić. Przygotuj może sobie łuk, to zrobimy przy okazji cel, sprawdzimy, jakiego cela masz tutaj.
Już, już, już.
Może albo trójząbem, albo łukiem ze strzałami, to ja przygotuję sobie trójząb w takim razie i sprawdzimy, czy faktycznie będzie różnica z sygnału.
Aha.
I dobra, mam trójząb, a to w takim razie jak jesteś już gotowy, to strzelaj. Ja w ogóle też...
Czekaj, bo ja nie mogę łuku znaleźć. <laughs> Dobra, mam.
Stary jest w mieczu jak masz, dobra. A i słuchajcie, w ogóle mapa musiała się zmienić, dlatego że jest 1.16.
Nieważne, nieważne.
Akurat w trakcie nagrywania tego odcinka wyszło 1.16.1. Ej.
Dobra, poczekaj, jak strzeliłem w bok, tutaj po prawej stronie na maksa, to były 3 jakby.
Chyba jest bardzo mały sygnał. Czekaj, właśnie sprawdzę. O, jest sygnał. Bardzo mały, bardzo, bardzo mały.
Ja, ale malutki. Teraz strzelę trochę bliżej i jest faktycznie większy. A teraz sam...
Tylko trzeba przetestować, czy to nie jest różnica, czekaj. Oho, sam się...
Nie, teraz...
A to na chwilę dosłownie jest ten, dosłownie na chwilę jest ten sygnał, co nie?
Sam środeczek był największy. Aha. Ale zobacz, tu jest bardzo mały.
I znika po chwili. Bardzo mały. Tutaj już jest większy w trakcie, więc faktycznie chyba jest...
Większy.
Nie ma co gadać.
No i tu już jest aż dotąd.
Ej, to fajne to jest.
Ej, to jest super!
To jest genialne, więc ten blok...
No.
Nie wiem, tak naprawdę nie widzę innego zastosowania niż strzelanie z łuku, a sprawdzę jeszcze przy okazji oczywiście trident, który tutaj mam.
O właśnie.
Więc zobaczmy, celam w sam środek. Jak widzicie, oczywiście też działa to tak jak powinno, więc na zewnątrz Bardzo mały sygnał, więc ej, gitara całkiem i myślę, że Jawor czyni tutaj honory i kliknij w ten zielony tutaj.
Oj, tak, tak.
Oczywiście. Mit potwierdzony i czas przejść w takim razie do drugiego mitu.
Beacon przechodzi przez bedrock, testowane na 1.16.
W ostatnim odcinku w ogóle sprawdzaliśmy, że przez pół bloki faktycznie przelatuje beacon, a przez bloki pełne nie, więc zobaczymy, może faktycznie Bedrock robi jakąś różnicę, wiesz?
Okej.
Więc ja sobie tutaj przygotuję szybko. Masz Bedrock przygotowany, ja mam przygotowany już tutaj to.
Mam bedrock, postaw beacon.
Czekaj, sprawdzimy w takim razie. I ej.
Aha.
No to powinno być wszystko git. Dobra, no i teraz sprawdź. O lol, ej, w sumie ja o tym nie wiedziałem, bo popatrzmy, że jak stawimy tutaj Iron Blocka na przykład, to już nie przechodzi, więc ej, jakoś mega dziwne to jest w ogóle.
Przechodzi. Czyli teraz można w Netherze postawić beacon, bo kiedyś chyba się nie dało w Netherze postawić beaconu, nie?
Nie wiem właśnie nie wiem jak to wyglądało totalnie, stary.
Czy dało się?
Ja nigdy nie stawiałem szczerze beacona w Netherze, bo to chyba Nitashi tylko jakby chciał robić jakąś, nie wiem, jakąś dziurę, jakby Nitashi chciał robić czy cokolwiek, to pewnie by postawił takiego beacona.
No nie ma sensu, bo netherrack jest tak łatwy do wykopania.
Ale ja szczerze nigdy nie stawiałem, więc no nie wiem, czy to było No, właśnie tak powinno być teoretycznie, wiesz, więc gitara, ej, nie, no naprawdę, ja jestem zaskoczony i jestem ciekaw, w ogóle napiszcie nam w komentarzach, czy to było na wcześniejszych wersjach, czy dopiero na 1.16 to dodali, więc w takim razie dajcie nam znać, a my oczywiście kolejny mit potwierdzamy.
Ale zobacz.
I teraz ja klikam, więc jest drugi mit potwierdzony, kolejny mit na 1.16 potwierdzony, więc no, może taka szczęśliwa wersja. Kolejny mit przed nami. Jak będziesz miał blindness i będziesz pod wodą i jak otworzysz ekwipunek, to wszystkie itemy będą czarne. Testowana wersja 1.16. Ten mit się chyba nam Jawor pojawia na każdej wersji w ogóle, jakiej jest.
Naprawdę? Okej, dobra.
Więc zobaczymy teraz, czy faktycznie, może ten błąd faktycznie znowu powrócił, o ile on kiedykolwiek był na 1.16. Więc w takim razie lecimy, ja sobie biorę potkę na blindness. Czy ja ją w ogóle gdzieś znajdę tutaj?
Też sobie wezmę.
Próbuję znaleźć blind...
No właśnie, ale nie ma takiej z taką nazwą potki.
Ej, wytyfy!
Poczekaj.
Czy usunęli takie potki z... <gasps> Ej, ale mam teraz rozkminę.
One były rzucane, nie? Też. Nie no, nie ma nic takiego, co by było nawet podobne nazwą.
O co chodzi w ogóle? Jestem pewien, że zawsze była... Ale dobra, w takim razie damy sobie efekt blindness po prostu. Ej, teraz mam rozkminę, czy na pewno była taka potka, bo może stary...
Aha.
Może to jest efekt Mandeli, nie? Że kiedyś słyszałeś o efekcie Mandeli, ale to jest masakra.
Nie słyszałem.
Że coś się po prostu wydaje, że dużej ilości osób się wydaje, że coś kiedyś było, a tak naprawdę nigdy nie istniało. To jest efekt Mandeli. Że dużo osób myśli, że takie coś było tak naprawdę. Dobra, ale w takim razie dajemy sobie efekt blindness i dajemy w takim razie, dajmy sobie na 10 sekund o sile 1 po prostu.
Aha.
I otwieramy ekwipunek. Ale dobra, musimy chyba sprawdzić jeszcze, wiesz co, survival po prostu, bo tu często ludzie piszą.
A, okej.
Ale nie, no nic takiego nie ma. A jeszcze raz, blindness i będziesz pod wodą.
Nie, no jest... A, zniknęło. Jeszcze raz daj.
A, już zniknął efekt blindness. No nic takiego nie ma, jakby, ale ja jeszcze sprawdzę, czy jak obrażenia na przykład dostaję, czy takie coś wtedy się nie dzieje. Ale nie, nic nie ma takiego. No to wy znowu na każdej wersji nas skamujecie o to, a jak się wyleci, to widzicie, blindness jest, a w wodzie go nie ma, to jest taka ciekawostka w ogóle, że blindness w wodzie nie działa.
No działa. No, no, no.
Ale jak widzicie, ten mit jest jednak obalony, więc na każdej wersji on jest sprawdzany. No i nie wiem, jakim cudem on był testowany na 1.16.
Czekaj, stój, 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 stój.
Dobra. Dawaj, jazda, dobra, więc w takim razie lecimy szybko do czwartego mitu, nie ma co czekać.
O, tak. Jeżeli wpiszesz komendę Summon PC, pojawi się postać, którą będziesz mógł...
I nie wiadomo co dokładnie, co będziemy mogli.
Nie wiadomo, co będziesz mógł.
Summon NPC. Ej, nie ma niczego takiego, znowu nas oszukali, ja cię.
Jaki scam!
No, ja jeszcze sprawdzę, bo tutaj... Nie no, jest idealnie tak samo, no i co 1.16 niby nas oszukuje?
A czekaj, a Minecraft NPC... Nie, no też nie działa.
No właśnie nie wiem, o co chodzi, więc wydaje mi się, że to będzie... Czekaj, tu daily cycle false. Okej, dobra, <laughs> musiałem coś pisać. No, więc w takim razie wydaje mi się, że mit obalony.
Aha.
Nie ma niczego takiego jak Summon NPC, więc oszukali nas i nie wiem, co my byśmy mogli w ogóle z nią robić, bo jest będziesz mógł, więc w takim razie wydaje mi się, że jest to mit obalony i teraz...
No ale się zajarałem, jak to usłyszałem, a tu nagle no...
Wiesz, jakby można było stworzyć na przykład takiego, nie wiem, Nexę albo kogokolwiek tutaj postawić, albo Yoshiego czy kogoś, to moglibyśmy robić różne rzeczy. Też faktycznie. <laughs> No, więc w takim razie mit obalony 2 na 2, więc no, może kolejny mit będzie potwierdzony.
Tak. <laughs>
Czas na piąty mit. Podejrzaną potrawkę da się zrobić w craftingu. W ekwipunku na dole po lewej miska, obok miski kwiatek, nad kwiatkiem muchomor, a obok muchomora zwykły grzyb. Testowane na 1.16. Nie mam pojęcia.
Okej.
Wiem, że podejrzaną potrawkę da się w ogóle zrobić z takiej jednej krowy, wiesz? Jak krowę taką grzybową trafi piorun, to wtedy można z nią po prostu podejść z miską i zrobić coś takiego, ale faktycznie ona jest właśnie brązowa, bo normalnie bo jak trafisz grzybową piorunem, to wtedy się staje taką brązową krową właśnie, więc to jest takie skomplikowane.
A ona jest taka czerwona, nie? A. Aha.
Ale dobra, nie wiemy tak naprawdę, jaki kwiatek dać tutaj, ale dobra, spróbujemy oczywiście zrobić najpierw bowl, dajemy sobie te dwa grzyby, jakie są grzyby? O, dobra, nieważne, mam je po prostu.
Mushroom. <laughs>
I nie wiem, czy dam tutaj jakieś różne rodzaje kwiatków, więc dajemy oczywiście lewym dolnym rogu kwiatek. Nad miskę mamy dać muchomor, nad kwiatkiem muchomor, a nad tym to. Ej, faktycznie! Co?
Działa? Ja tego nie sprawdzałem, bo nie wierzyłem.
No...
Pokaż.
Ta, ja nie jestem pewien, czy ja to kiedyś robiłem w ogóle, czy nie. Dobra, więc daję ci jakieś stare dwa efekty. Masz tutaj jakiś ten i dawaj w takim razie gamę mode survival oczywiście sobie dajemy i pijemy podejrzaną potrawkę.
Aha. Mhm.
To ci powinno dać jakiś efekt. Ja już piję.
I mi dało efekt, słuchaj, Fire Resistance'a. A tobie?
A mi dało efekt jakiś inny.
Witherowy, bo ja ci dałem witherową różę, ja ci zrobiłem z witherowej róży, stary, <laughs> ten Więc w takim razie działa to.
Witherowy. Aha, okej, dobra, no dlatego.
Ja nie jestem pewien teraz, czy ja to kiedyś robiłem, czy nie, bo mam takie déjà vu straszne, déjà vu, déjà vu.
Ej, ale skoro może to można z różnych kwiatków kraftować.
Tak, z różnych kwiatków, bo każdy... Ja jeszcze sprawdzę z jakiś innego. Fajnie by było obczaić, jeszcze póki mamy teraz czas, to sprawdźmy, czy jest jakiś kwiatek na przykład, który da ci regenerację, bo to by było fajne. I wiesz, to jest darmowa regeneracja, gdzie nie musisz w ogóle jakichś takich specjalnych rzeczy robić, więc zabiorę kilka tutaj rodzajów przy okazji i w ogóle fajnie by było, jakby gdzieś dało się sprawdzić w ogóle, jaki kwiatek da jaki efekt, o ile w ogóle jest coś takiego, że jakiś kwiatek daje inny efekt, czy to nie jest losowo na przykład rozwiązane.
Mhm.
Mamy tutaj dwa, w takim razie...
Znaczy raczej nie jest, bo dałeś mi witherowy, no i faktycznie miałem efekt withera, nie?
No więc właśnie, ja piję teraz, już nie pamiętam z czego, ale mam efekt Night Vision teraz, a ty sprawdź z czego, co masz taki?
Także... No ja też nie wiem, nie mam pojęcia z czego. Ja mam efekt weaknessu.
Weaknessu. Dobra, więc ja w takim razie, może kiedyś trzeba zrobić jakiś odcinek albo rozpiskę, jaki efekt daje co, ale nie będziemy już przedłużać tego odcinka.
Tak.
Sprawdziliśmy kilka różnych efektów i jest mit potwierdzony. Więc co?
Idziemy do mitu szóstego.
Dokładnie.
Jak płyniesz i trzymasz w lewej ręce mapę, to ona lewituje nad ręką. Tylko że tutaj jest napisane Java Edition.
Okej, ciekawe. To jest, no jesteśmy na Java Edition przecież, byczku, bo <laughs> bardzo, bardzo dobrze, <laughs> więc jest wszystko git, więc ja ci daję pustą mapę, tutaj nawet 64 puste mapy, jakbyś się nudził.
A, okej, dobra. Aha. A, dziękuję.
I w takim razie oczywiście otwieramy sobie mapę, okej,
Ale czekaj, w lewej ręce.
i trzeba przełożyć sobie na F, więc dobra, w takim razie trzeba teraz płynąć. I czy ona lewituje?
Nie bardzo.
Wydaje mi się, że nie. Chociaż czekaj, wypłyniemy sobie nad... Nie, i to jest tylko przybliżona jest po prostu ta mapa. Jeszcze jest jedna opcja, że zapomniał na przykład autor mita napisać, że płyniesz w łódce, więc ja bym jeszcze przetestował tylko płyniesz łódką, bo to jest takie dwie opcje w sumie możliwe.
Okej.
I wiem, że w łódce też to ciekawie wygląda, ale nie, masz ty... O, w ogóle płyniemy razem, to dawaj.
Tak.
Nie, bo jak w ogóle jak przyspieszam, to mi w ogóle tej mapy oczywiście nie pokazuje, bo muszę wtedy...
A u mnie normalnie ją widać, nie ma jakichś tam błędów.
Więc nie, wydaje mi się, że nie ma żadnego tutaj błędu i tak dalej, więc no, najwyraźniej po prostu mit ten jest obalony znowu, więc tak to wygląda i teraz ja będę bliżej tutaj przycisku, więc kolejny mit obalony 3 na 3, no ciekawe, może będzie idealnie, nie będzie pół na pół, bo jest 13 mitów w tym odcinku, więc nie ma szans, jeden mit na pewno będzie, więcej będzie obalonych albo potwierdzonych.
Niestety. No nie da się.
No i przekonajmy się, jaki będzie kolejny. Poprawka. Lightblock jest tylko na wersji 1.16. To był kiedyś jakiś mit był w ogóle, że istnieje coś takiego jak Lightblock i że trzeba zrobić po prostu slash set block, znaczy albo give, małpa P i Lightblock.
I nie ma czegoś takiego, znowu oszukują nas, popatrz, ja wpisuję w ten sposób bez kropki i ani nie ma, ale sprawdźmy jeszcze, może setblock zadziała.
Nie, nie ma.
Setblock w tym miejscu i light block. Nic takiego się nie zapowiada, więc totalnie nie ma nic, spróbujemy. Oczywiście light block z podłogą, light block bez podłogi, ale nic takiego nie ma, więc no jesteście oszusty zwykłe, jak zawsze. No, mówią, że
Ej, a swoją drogą, co to jest za blok, na którym my stoimy?
to jest stary Crying Obsidian, nowy blok dodany, więc to jest taki nowy obsydian występujący w DDR-ze w ogóle, stary.
O kurde.
No ta wersja się zapowiada całkiem genialnie, czuję nowe przygody na 1.16, że Nether... No Nether teraz będzie bardzo, bardzo, o wiele bardziej ciekawe niż normalnie. Więc co, kolejny mit obalony, o nie, więc trzeba przejść do kolejnego, już ósmego mitu i sprawdzić, czy on będzie potwierdzony.
Płaczący obsydian zje ciasto, jak położysz go obok. A, że obok.
O, obok, po prostu obok, tak to <laughs> Dobra, więc w takim razie, o, jesteśmy tutaj idealnie właśnie na płaczącym obsydianie.
Położysz go obok, dobra, okej. Akurat.
No i co, nie ma co przetestować, tylko...
Ale poczekaj, może obok, bo on jest u góry, no.
Ale obok, o właśnie. Dobra, to czekaj.
O, tak.
<laughs> Smacznego, pani.
No zobacz, zjadł.
Co? Ej, nie, to kliknąłeś ty.
Nie no, zjadł.
Co? Nie, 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 nie.
Nie no, no zjadł przecież. Spróbuj jeszcze raz.
Wytyfy.
Czekaj, postaw nowy, bo ten pewnie jest najedzony.
O co chodzi? Nie, no to ty ja... Czekaj, klik. O, widziałem!
No zjadł!
<laughs> Widziałem, jak klikałeś!
<laughs>
Jaki oszust tutaj, no patrzcie. Ten, co kombinuje w ogóle. Dobra, to już ewidentnie głodny nie jest płaczący.
Nie no, nie je, no ewidentnie głodny nie jest.
Nie wiem, no trzeba by było go jakoś pocieszyć, może wtedy by zjadł. Ale może płaczący obsydian jest właśnie smutny, bo jest głodny. <laughs> Ale dobra, jak chcecie.
Może by się zamienił w zwykły.
Może kiedyś, słuchajcie, zrobię live'a, że na przykład czekamy, aż płaczący obsydian zje tort, <laughs> na przykład. I będę tak, wiesz, 3 godziny stał patrząc na płaczący obsydian, aż w końcu go zje. No nie wiem, dajcie znać, co o tym sądzicie, a my tymczasem obalamy tego mita. Więc no, kolejny mit obalony. No nie, trzeba przejść do dziewiątego i ja mam nadzieję, że on już przynajmniej będzie potwierdzony. Przekonajmy się. Włóż w ramkę czaszkę witerowego szkieleta, to nie będzie jego dołu. Wydaje mi się, że to jest bardzo możliwe, że on wykorzysta z takim kubkiem, wiesz? Jakbyś odwrócił go do góry nogami, że on będzie takim kubkiem.
Aha.
Więc widzę, że już ty przygotowałeś. Połóżmy sobie oczywiście tutaj.
Tak. Uwaga.
I dawaj, po prostu obróćmy sobie... Ej, patrz! Obróciłem go sobie po prostu na bok i popatrz, że jego dołu totalnie nie widać tutaj.
Aha.
Popatrz sobie w ten sposób.
No faktycznie, no.
I można go traktować jako kubek, jakby położyć w ten sposób. <laughs> Nowy.
Nawet ładnie wygląda.
Nawet jest całkiem spoko. A porównajmy sobie, to mnie tak zaciekawiło, czy reszta głów też tak w tak sam sposób się zachowuje.
Właśnie.
Więc mam zombie głowę.
O, ja też właśnie wziąłem akurat zombie. O.
O, to czekaj, to weź tam połóż, ja mam tutaj... O, ta nie ma, a masz zombie głowę?
Zombie.
Ej, ale dlaczego tak jest?
Ma górę.
O co? Czemu jest taka różnica, że szkielet...
Nie mam pojęcia. A poczekaj, creeper.
A jeszcze... Właśnie mnie jeszcze ciekawi w ogóle normalny szkielet.
Masz ramkę? Połóż ramkę kolejną.
Dobra, dawaj, dawaj. Porównamy sobie wszystkie. Ja mam jeszcze tutaj szkieleta.
Dobra. Creeper ma normalnie.
Wydaje mi się, że to dlatego, że po prostu tutaj to są kości, a tu są normalnie razem z ciałem te głowy, wiesz? I może dlatego właśnie jakaś taka czaszka jest po prostu, bo popatrz, że normalny szkielet też ma właśnie tą dziurę, nie? Więc wydaje mi się, że to jest właśnie taki, że to są kości, a to są głowy takie już pełne, więc wydaje mi się, że to jest z tego powód, no ale przynajmniej możemy potwierdzić tego mita.
Aha, no tak, ma to sens.
I przechodzimy do 10., więc ostatniego standardowych mitów, nie bonusowych.
Jak rzucisz netherite do lawy, to on będzie podskakiwał.
To podobno w ogóle dużo z was osób pisało, że to jest funkcja, ale przekonajmy się, ja o tym nie słyszałem, więc dajmy sobie tutaj lawę i podobno nawet wszystkie itemy netherite'owe po prostu są odporne na ogień, co jest, myślę, że bardzo ciekawe, bo to by znaczyło, ale to już wcześniej w ogóle chyba było dodane, że
Aha. A to ciekawe jest. Ale poczekaj, mam dać blok, czy...
dowolne, ale najpierw netherite ingot dajmy po prostu, więc ja wrzucam netherite ingot i okej.
Okej. No i co? Ej, faktycznie!
Pływa faktycznie, ale dajmy z każdym teraz.
Dobra, ja mam blok.
Widzę, że już się nie pali. Widzę, że już się nie pali.
Ale super!
Okej.
W końcu rozwiązanie dla mnie.
Fajnie, więc tak naprawdę... <laughs> Ej, ale nie, netherite'owa zbroja to będzie coś genialnego, co będzie w netherze, będzie można po prostu później to wyłowić i po prostu mieć dalej te itemy, więc netherite'owe itemy... Ej, zobaczmy, może one znikają w wodzie na przykład.
No właśnie w wodzie, nie? O tym sobie pomyślałem.
<laughs> Nie, no normalnie działają, to by było głupie, gdyby one się rozpływały w wodzie na przykład.
No tak.
No nie, więc w takim razie mit kolejny potwierdzony, bardzo ciekawa rzecz i ciekawa funkcja także 1.16, więc dajemy w takim razie mit potwierdzony i czas przejść do pierwszego bonusowego mitu, dlatego że wbicie 34 tysiące łapek, przypominam wam o tym, oczywiście tutaj macie dokładną liczbę, no więc trzy dodatkowe mity właśnie teraz usłyszycie. Na 1.16 stogi siana szybciej rozwala się motyką niż łapką. Jawor, czas w takim razie na rywalizację między nami. Wybierasz motykę czy łapkę?
Okej. Ja wybieram łapkę.
Dobra, to ja w takim razie wybieram motykę. Dajmy nawet... Ja dam tobie fory i lecę, stary, z drewnianą motyką.
Okej.
<laughs> I teraz oczywiście czas znać O, mam hay bale. I dobra, w takim razie dajemy dwie tutaj ten. Dajemy sobie także survival. I dobra, w takim razie na raz, dwa, trzy, tylko musimy jakiś...
Mhm.
To powiedz jakiś sygnał po prostu, czy cokolwiek.
Jak powiem start, to wtedy startujemy.
Okej, uwaga.
Start.
Ej, jak ty to... Ej, nie da się tego.
<laughs>
<laughs> Ja cię kręcę, dobra, jeszcze raz. Uwaga, 3, 2, 1, start. O nie. Ej, ale trudno stwierdzić, nie, ja muszę jakiś licznik.
Ciężko, ciężko. Wiesz co, a jakbyśmy zrobili sobie kilka?
Jakiś licznik chyba w montażu bym musiał. Wiem, patrz, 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 patrz. Zrobimy coś takiego, słuchaj, że będziemy mieli tutaj, to jest chyba najlepsza opcja ever.
No, no.
Dajmy sobie tutaj obsydian, posłuchaj. I zrobimy taki sygnał redstone, który po prostu w pewnym momencie zniknie, ten obsydian, który tutaj się pojawił.
Aha.
I będziemy po prostu już w trakcie na górze rozwalać, starać się rozwalać ten obsydian.
O, o, o.
I to powinno nam po prostu dać możliwość tego, żeby to naraz zrobić, więc zobaczmy w takim razie.
Okej.
Ja tutaj szykuję command blocka i dajmy coś faktycznie, mamy tutaj ten sygnał redstone'owy powiedzmy stąd. Niech on tutaj po prostu przejdzie już dalej. No i on nam po prostu pomoże zrobić to naraz, w jednym momencie, więc przedłużmy sobie to na maksa, żebyśmy byli przygotowani.
Aha.
I przygotuj może jakiś przycisk na koniec czy coś, bo już tak strzałą bez przesady chyba.
Okej.
Jak strzałą to trochę przesada by była, więc uwaga, w takim razie dajmy sobie tutaj przycisk po prostu. I dobra, musimy szybko przejść po prostu tutaj na to i...
Czekaj, tylko game mode'a zmienię, dobra.
Właśnie, ja ci dam tylko tutaj szybkie wejście, żebyś mógł dostać się na to.
A, o, dobra, dobra.
I w takim razie... O, dobra, to powiedzmy, że ja szybko kliknę i uwaga, lecimy, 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 już jest. Ja tutaj rozwalam już w takim razie to i sprawdźmy, ile to...
Aha.
Czy mam nadzieję, że w ogóle tam zadziałało.
A widzisz mnie i siebie? Dobra, widzę, tak.
Tak, widzę, widzę, widzę. Ile to trwa? Halo? Czy to w ogóle działa?
Dobre pytanie. A czy ten sygnał w ogóle tam doszedł?
Coś im... Czekaj, ja nie jestem pewien właśnie, czekaj, ja sprawdzę jeszcze raz, czy to zadziałało.
Czekaj, ja patrzę, czy sygnał dochodzi. Sygnał nie dochodzi, chociaż... Nie no, doszedł.
A, bo ja chyba nie wpisałem po prostu w command blocka w środku, wiesz?
A, okej.
<laughs> Dobra, więc w takim razie, o nie, nie spectator, tylko survival. Ej, ale to jest fajny test. I sprawdzamy teraz w takim razie, lecę, lecę, lecę. I okej, dobra, i uwaga, sprawdzimy teraz.
No, faktycznie, było szybciej.
Oj, wydaje mi się, że pierwszy, ale możemy przetestować jeszcze raz w sumie, bo nie jestem pewien, czy nie zaczęło się jakoś później tego rozwalać, jakimś dziwnym cudem w ogóle.
Aha.
Więc dobra, dajmy tutaj obsidian.
Nie, no cały czas...
Właśnie, dobra, sprawdźmy ostatni raz, dobra.
Aha.
Oj, nie tutaj, <laughs> ale przypominam, że wbiliście tyle łapek, dobra, i uwaga.
Tak, łapkę w górę, polecamy.
Sprawdźmy w takim razie, ja teraz spróbuję diamentowym. Oj nie, wydaje mi się, że na pewno rozwala motyka szybciej, bo na 100% stary, bo klikałeś cały czas, tak?
Na 100%.
Lewy przycisk, były przytrzymane.
Tak, tak, tak. Cały czas miałem przyciśnięty przycisk.
Więc w takim razie faktycznie trudno to sprawdzić, ale my oczywiście tutaj pogromcy mitów sprawdziliśmy to najlepiej jak tylko mogliśmy. Ja już może tą lawę tutaj usunę.
No właśnie.
No i co w takim razie mit potwierdzony i czas przejść do drugiego bonusowego mitu.
Dobry pomysł.
Gdy rzucisz enderperłą w dziurkę od ula, to tepnie cię do świata pszczół, wersja 1.16.
O, bajkopisarstwo się komuś włączyło chyba. No ja nie wiem, no mi się wydaje, że głośno by było o tym, ale dobra.
Ciekawe, ciekawe.
Mamy tutaj oczywiście to, dajmy dwie opcje, słuchaj, w ogóle, że dajmy tak i dajmy w ogóle tak, że trochę pszczół w nich dodamy po prostu, bo powiedzą, że bo nie udało wam się z tym światem, dlatego że nie miały w ogóle tego, nie miały na przykład miodów w ogóle w środku.
Miodu w środku.
Ja tutaj dam trochę kwiatków im, żeby w ogóle wpłynęły do środka.
Aha.
I sprawdźmy już na tym, no, dawaj tutaj. Perłą. No, chyba nie działa, <laughs> chyba nie działa, ja sobie tutaj zabiorę.
Czekaj.
Próbujesz idealnie w tę dziurę tak trafić?
No tak próbuję.
No, nie wydaje mi się, żeby to działało, wiesz co? Nawet się udało Endermite'a. Co się stało?
Zniknąłem, przeteleportowało mnie!
Wytyfy!
<laughs>
Jak? Co ty? <laughs> Tak, tak! O nie, jesteś goły teraz, wytyfy! Wróciłeś.
Czekaj, bo ja zacięty jakiś jestem.
No właśnie, nie wiem, co się z tobą dzieje. Dobra, ale czy tu już pszczoły wpłynęły? Ja właśnie nie jestem pewien, ale... Co się z tobą dzieje?
Czekaj, o, dobra, jestem.
Bo u mnie jesteś ciągle pod tym i to jest mega dziwne w ogóle.
Nie, no już chyba jestem.
Tak cię zlagowało, stary, z tego portalu?
No dziwnie, dziwnie było. Tak, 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 no, ale super tam było.
Właśnie nie wiem, bo u mnie ciągle jesteś, stary, w jednym miejscu.
O nie, wywaliło mnie.
Wywaliło cię. Ej, stary, to jest jakiś błąd chyba, że faktycznie ten świat istnieje, tylko jak już do niego wejdziesz, to to cię baguje trochę.
O, czekaj, czekaj, jestem. Tak?
No nie wiem, mi się nie udało, stary, więc nie wiem, czy mamy tobie wierzyć, czy mam to testować.
O, dobra. <laughs>
Stary, ja nie wiem, ja próbuję ciągle chyba, wiesz? Sprawdźmy jeszcze.
Nie, no nie da się, no.
<laughs> Nie, o, strollował tutaj Jawor oczywiście. Dobra, ale co, one nawet nie chcą, możemy przetestować oczywiście tutaj jeszcze, jak te pszczoły wlecą do tego ula. One tutaj powoli to wszystko lecą, ale dobra, przejdźmy w takim razie do 13 mitu i po prostu sprawdzimy potem, jak już ten ul będzie pełny miodu po prostu.
Mhm.
Jeśli Enderman będzie trzymać TNT i zaatakujesz go na survivalu, to Enderman wybuchnie. Trzeba jakoś spowodować, Jawor, żeby on w ogóle zebrał to TNT, więc zróbmy może jakąś dużą, dużą ilość TNT, jakąś podłogę tutaj, ja powiedzmy, tutaj będzie trochę bezpieczne, gdzieś poleciałem sobie trochę daleko od ciebie, o, ale tutaj.
Okej. Mhm. Widzę, widzę.
I zróbmy coś takiego, żeby on w ogóle był chętny na to wszystko, więc ja może wykorzystam moje umiejętności komend i po prostu zrobię to komendą, bo trzeba go zrobić w takim pomieszczeniu, wydaje mi się, endermanowym, wiesz? Takim zamkniętym po prostu pomieszczeniu, więc ja tutaj robię oczywiście.
Okej.
Lecimy z outline i teraz powinno być w środku po prostu pusto i jest gituwa. Więc w takim razie postawmy tutaj Endermana i poczekajmy, aż on w końcu zabierze jakiś TNT, które jest dookoła nas. Halo, proszę.
Ale on je tak normalnie zbiera? Nie powinniśmy mu rzucić luzem na ziemię?
Nie, on je powinien zabrać po prostu. O, widzisz?
Aha, okej.
Jest gitara. I dobra, w takim...
O, wziął.
Mamy teraz mały problem, słuchaj, dlatego zróbmy jedną rzecz.
Tak.
Dobra, i zróbmy tak, okej. I teraz jesteśmy już bezpieczniejsi, ale jakby on wybuchł faktycznie na survivalu, to byśmy tutaj zrobili niezły krater, więc...
Aha.
Dobra, jesteś na survivalu?
Nie jestem, ale on nam uciekł.
To dawaj, o to jest on ciągle.
Czekaj, jestem przy nim.
Gdzie on tak ucieka? Dobra, dajmy time set night po prostu, niech on będzie tutaj bezpiecznie w nocy sobie śmigał.
O, tu jest.
I dobra, i dawaj w takim razie stary survival teraz. Przetestujemy na tobie.
Aha.
<laughs> Zobaczmy, czy to zadziała, czy nie zadziała.
Super. Dobra, idę. Uwaga.
Zaatakuj go.
Cześć.
No, nie wybucha.
No nie wybucha.
Halo? Proszę się uspokoić, panie.
Halo!
A może jak on zginie, stary, czy coś?
O!
Ja przygotuję tutaj netherite'a.
No. Póki co to ja zginąłem.
No właśnie widzę, ja sobie dam netherite'ową zbroję, nie zaatakuję go tak głupio jak ty. <laughs> Co się stało w ogóle? Aha, debris, aha, bo ja założyłem się w ten.
Uuu.
Dobra, i uwaga, patrzę na niego. I zobaczmy, czy może jak on wybuchnie, czy może jak zginie, to wybuchnie wtedy. Chociaż wątpię, to by było trochę głupie, ale zobaczmy. Ile razy trzeba?
Nie, no normalnie TNT wyleciało.
No nic, oddał mi TNT normalnie, więc no wydaje mi się, że to było trochę logiczne, ale w takim razie jest to mit obalony. No i ciągle nasze ule niestety nie są zapełnione pełną miodem. A szkoda, bo ja chciałem to przetestować. Dobra, nie ma co, to na pewno to jest totalna, naprawdę, nie wiem, co by musiało się wydarzyć i żebym w ogóle nie było o tym głośno, że istnieje coś takiego jak świat pszczół po prostu, co nie? Jakby musiałoby być jak po prostu tak dużo ludzi teraz mówi o Netherze i tak dalej, to nie ma szans.
Też mi się tak wydaje. No jest to niemożliwe.
Musiałoby to tak ukryte niesamowicie, a taka pierdoła, no to każdy normalnie by sprawdził, czy nie da się takiego czegoś zrobić. Więc wydaje mi się, że jest to mit jak nic obalony i tak, że to był ostatni mit tego odcinka. Więc wbijajcie oczywiście tej łapki w górę, żebyśmy wbili jak najwięcej. No, pobili mnie tutaj rekord, dzięki.
No 40 tysięcy.
Dokładnie. Jawor, dzięki bardzo za wystąpienie oczywiście, dzięki wam za oglądanie.
Co najmniej. Ja dziękuję za zaproszenie.
No i trzymajcie się, miłych wakacji także wam życzymy, no i cześć.
Pozdrawiam widzów. Pa, pa!